Oto MetaHuman zanimowany w Unreal Engine pięć. A wiesz, co jest w tym najlepsze? Cały ten proces od zera zajął mi niecałe piętnaście minut. Serio. Masz dość przekombinowanych tutoriali, wiecznych błędów przy retargetowaniu i całej tej frustracji, która tak naprawdę nic tylko zabiera twój cenny czas. Zostań ze mną, a pokażę ci mój sprawdzony, bezbolesny proces krok po kroku i obiecuję ci, że po tym wideo będziesz w stanie ożywić każdą postać w naprawdę krótkim czasie. Zapomnij o starych i topornych metodach. Nie przedłużając, zaczynajmy. Zanim rzucimy się z motyką na słońce, no to musimy sobie przygotować pole do pracy. Jest to ogólnie kluczowy etap, który często jest olewany, a potem jest wielkie zdziwko skąd, co, gdzie i jak w ogóle zrobić, dostać i tak dalej. Dobre przygotowanie pozwoli nam też uniknąć dziewięćdziesiąt procent problemów, które mogłyby wyskoczyć później. Potrzebujemy trzech rzeczy. Czystego projektu w Unreal Engine pięć kropka pięć, naszej postaci MetaHuman, no i oczywiście paczki z animacjami. Ten pierwszy krok nie jest obowiązkowy. Jeżeli macie już jakąś odpaloną scenę, macie swój projekt i chcecie do niego po prostu dorzucić MetaHumana z animacjami, no to to też jest jak najbardziej ok. Ważne jest tylko, żebyście korzystali z wersji silnika pięć kropka pięć kropka cztery, ewentualnie z tych poniższych, czyli tam pięć kropka cztery, pięć kropka trzy, pięć kropka dwa, pięć kropka jeden też będzie ok. Nie korzystajcie z tego materiału, jeśli korzystacie z wersji silnika pięć kropka sześć. Wersja pięć kropka sześć jest pobugowana, ma dużo problemów. Moim zdaniem Epic za każdym razem, jak wypuszcza nową wersję silnika, to zapominają totalnie o tych poprzednich, nie łatają tych poprzednich i po prostu z każdą nową wersją jest po prostu coraz, coraz to więcej tych wszystkich bugów, więc dla mnie i dla Was po prostu nie polecam pięć kropka sześć. Na ten moment moim zdaniem jest to po prostu wersja eksperymentalna, wersja beta. Jak będzie połatana, to dam Wam znać i pojawią się wtedy też na nią jakieś konkretne materiały. Dobra, więc ja uruchamiam sobie Unreala pięć kropka pięć kropka cztery. Dobra, ja wybiorę sobie zakładkę Games i szablon Third Person. Jeśli wasz projekt nie posiada tego szablonu, to nic nie szkodzi, nie przyda nam się ogólnie ten szablon. Ja sobie po prostu za każdym razem odpalam akurat ten. Jest mi tak wygodniej, to jest kwestia oczywiście indywidualna, ale i tak ten manekin nam się nie przyda, bo będziemy korzystali z zupełnie innego. Także wybieram Third Person, ustalę sobie tylko nazwę swojego projektu i możemy kliknąć Create. Dobra, projekt mamy włączony, mamy wszystko przygotowane. Potrzebujemy teraz znaleźć tego całego MetaHumana i gdzie go szukać, jeśli korzystamy z wersji silnika pięć kropka pięć kropka cztery. Jest taka cudowna strona jak metahuman kropka unreal engine kropka com i jest to tak naprawdę edytor metahumanów, dzięki któremu będziemy mogli sobie stworzyć właśnie naszą pierwszą postać, możemy to tak sobie nazwać. Moja to nie będzie akurat pierwsza, ale jeżeli robicie to pierwszy raz, no to zakładam, że będzie wasza to pierwsza postać. Ważne jest tylko, żebyśmy wybrali sobie właśnie tą wersję silnika pięć kropka pięć i możemy tak naprawdę kliknąć Launch MetaHuman Creator. Jeżeli korzystacie z innej wersji silnika, na przykład pięć kropka cztery, pięć kropka trzy albo i tak dalej, i tak dalej, to też wybierzcie adekwatną wersję silnika do waszego projektu. To jest po prostu mega istotne, bo inaczej wam się później te MetaHumany Nie będą pokazywać. Więc klikam po prostu jeszcze raz Launch MetaHuman Creator. Dobra, będąc w zakładce Create, musimy teraz sobie znaleźć mężczyznę lub kobietę, tak naprawdę jako pozycję trochę wyjściową. Ja bym sobie wziął tego Coopera i w zależności, który MetaHuman wam się spodoba, jest ich tutaj trochę, więc możecie sobie przewertować tyle, ile chcecie i wybierzcie takiego MetaHumana, który wam po prostu będzie pasował do waszego projektu, albo będziecie chcieli po prostu z niego skorzystać. Jak tylko MetaHuman się nam załaduje, wybieramy sobie tutaj tą opcję Create Selected. Dobra, ogólnie strona będzie polegała mocno na waszym internecie, więc jeżeli macie trochę gorszy internet, może to zająć więcej czasu. Jeżeli macie całkiem w miarę ok ten internet, no to powinno to w miarę działać też sprawniej. Ogólnie opcji jest tutaj dużo, trochę jakbyście tworzyli swojego własnego Sima, na pewno graliście w Simsy, więc albo w jakichś różnych grach macie generator postaci, e, kreator, przepraszam, postaci, więc to działa na bardzo podobnej zasadzie. Nie będę przechodził przez wszystkie te opcje, bo jest ich naprawdę dużo. Polecam sobie stworzyć takiego metahumana, który wam się po prostu spodoba. Ja sobie wybiorę mu po prostu afro i jeśli chodzi o proporcje, no to macie tutaj możliwość ustalenia, czy ma być to taki klasyczny rozmiar człowieka, czy ma być wysoki, czy ma być niski. Możecie tutaj jeszcze ustalić, jak ma być na przykład, nie wiem, otyły, czy mega chudy, czy też taki w miarę, e, no average, czyli średni, klasyczny, typowy można powiedzieć. I macie też tutaj opcję head scale, czyli możecie po prostu zrobić mu mega dużą głowę albo taką, bym powiedział, klasyczną. Ja mu trochę większą zrobię. No i mamy tutaj jeszcze ubrania. Ubrań w tej wersji, jeśli chodzi o przeglądarkową opcję, nie ma za dużo. W wersji pięć kropka sześć tam jest trochę to lepiej zrobione, ale polecam sobie tutaj też wybrać już na samym starcie takie, jakie będziecie faktycznie chcieli. Ja mu dam może takie buty po prostu i jeśli chodzi o spodnie, to dam mu może spodenki. No i koszulę bym mu może jedynie zmienił na coś takiego. No i będzie super. Możecie też oczywiście wybierać sobie tutaj różnego rodzaju detale, możecie sobie wybierać tutaj na przykład jakieś kolory, że nie wiem, ma być to taka czerwona na przykład koszulka, możecie sobie też, i nie zawsze się da, ale możecie też spróbować sobie zmieniać właśnie jakieś patterny i tak dalej, i tak dalej. W momencie, gdy wasz MetaHuman będzie gotowy, czyli będziecie zadowoleni z tego, jak on wygląda, to jedynie co, to polecam sobie zmienić mu nazwę, ja mu napiszę MetaHuman Test i tak naprawdę tyle. Możecie też się upewnić tylko, czy w prawym górnym rogu macie tutaj napisane All Change Saved, czyli wszystko zostało zapisane. Możemy sobie tutaj wrócić już nawet na tą ikonkę domku, czyli do tego głównego menu. Mamy tutaj stworzonego tego naszego MetaHumana, możemy go w każdym momencie też edytować, ale możemy też tak naprawdę wrócić sobie teraz do tego naszego Unreala. I teraz jeśli chodzi o ten nasz projekt, no to jak teraz tego MetaHumana pozyskać do tego naszego projektu? No, przyda nam się do tego wszystkiego ten nasz cały bridge. Jeśli wyskoczy Wam powiadomienie, że mamy te wszystkie megaskany na Fabie i tak dalej, to możecie sobie to zamknąć krzyżykiem. Upewnijcie się tylko, czy jesteście zalogowani, bo to będzie teraz mega ważne. Tak samo na tamtej stronie logujemy się kontem Epic Games i tak samo w tym Quixel Bridge'u musi być te same konto Zalogowane. Jak tylko się zalogujecie, po lewej stronie będziecie mieli zakładkę MetaHumans i jak w nią sobie właśnie wejdziemy, to będą tutaj presety już gotowych MetaHumanów, tych samych, które były właśnie na tej stronie przeglądarkowej, ale będzie też zakładka My MetaHumans. No i w tej zakładce My MetaHumans będziecie widzieli właśnie waszego stworzonego w tamtej przeglądarce MetaHumana. Jedynie co, to w niego po prostu klikamy, wybieramy sobie tutaj jego jakość. Jeśli chodzi o postacie, jeżeli będziecie ich mieli, nie wiem, jedną, dwie, naprawdę mało, to polecam korzystać z tej opcji Cinematic, wtedy wyglądają one naprawdę bardzo dobrze. Jeśli macie bardzo dużo tych postaci w waszej scenie, no to polecam się gdzieś tam ograniczyć do tego medium, ewentualnie high, w zależności jakie macie sprzęty, no to klasycznie. Ja mam R T X trzydzieści siedemdziesiąt Ti i mogę sobie pozwolić, myślę, tutaj na ten Cinematic i musimy teraz tego MetaHumana pobrać. Proces pobierania też trwa dosyć długo, więc polecam uzbroić się w cierpliwość, zróbcie sobie jakąś kawkę, herbatkę, e, i po prostu cierpliwie sobie zaczekajcie, aż ten tutaj pasek dotrze do końca i pojawi się możliwość dodania tego MetaHumana. Dobra, nasz MetaHuman pobrany, więc możemy sobie plusikiem dodać go do naszego projektu. Wracamy sobie do tej naszej mapki. Ctrl plus spacja i od razu zauważymy, że mamy tutaj nowy folder MetaHumans. I jak sobie go włączymy i wejdziemy sobie tutaj w Common, będziemy mieli tutaj wszystkie te rzeczy, które się tak jakby składają na całość tego naszego MetaHumana, a samego MetaHumana znajdziemy tutaj, tutaj gdzie jest też nazwa tego, jak go nazwaliście, tak? Ja go nazwałem MetaHuman Test i tutaj on się dokładnie znajduje. I teraz i tak będziemy musieli zrestartować silnik Unreala, więc żeby to jak najbardziej efektywnie zrobić, ja zawsze polecam sobie najpierw przeciągnąć tego MetaHumana do sceny, bo tam muszą się wszystkie te shadery, pluginy powłączać, nawet będą komunikaty różne właśnie, żeby powłączać te wszystkie niezbędne pluginy, co też zaraz zrobimy, tylko niech to się wszystko właśnie załaduje. Chcemy chociaż zobaczyć, że tutaj się coś miga, coś się dzieje, coś się rusza. Włączamy Enable Missing, jak tylko pojawi nam się opcja. Właśnie muszą się spreparować te wszystkie, widzę, skinowe asety, więc najlepiej zaczekać. Jest MetaHuman, klikamy go sobie tutaj gdzieś, wrzucamy i włączamy wszystkie tutaj te pluginy, które nam wyskakują, że trzeba mimo wszystko je powłączać i wyskoczy nam właśnie też powiadomienie, że wymagany jest restart. I tak też robimy, klikamy po prostu restart now. Zapisujemy sobie nasz level, czyli save selected i czekamy, aż zrestartuje nam się silnik. Dobra, jesteśmy z powrotem w silniku, ale sami zauważycie, że mój MetaHuman, no dopiero jak jesteśmy blisko, to wygląda ok, a jak się oddalamy, no to dzieje się z nim jakaś czarna magia w ogóle. Jest to związane z systemem L O D, czyli Level of Detail, i bardziej tą kwestię poruszam w moim głównym materiale do Unreala. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście i nie korzystaliście wcześniej w ogóle z tego silnika, no to serdecznie Was tam zachęcam. Macie pełen kurs od A do Z, mój workflow, darmowe asety, jeśli odebraliście je wcześniej z Quixel Bridge'a, jeśli nie, no to możecie alternatywnych na Fabie poszukać, więc gorąco zachęcam do sprawdzenia. E, ale w każdym razie jak to zmienić? Wybieramy sobie po prostu naszego MetaHumana i tutaj mamy w zakładce Details wszystkie jego właśnie te elementy. Mamy też na samym dole coś takiego jak L O D Sync i mamy tutaj Number of L O Ds, jest aż osiem różnych tak naprawdę leveli, tak jakby tych detalowych i w zależności jak daleko jesteśmy, to taki ten level of detail się wyświetla. Jeżeli chodzi o to, jak to naprawić, to wystarczy Forced L O D, zmienić na zero. Czyli na tą najwyższą jakość i teraz nieważne, jak daleko będziemy, zawsze będzie się wyświetlała ta najwyższa jakość, czyli zero. No dobra, to jeśli chodzi o te nasze trzy rzeczy, których potrzebowaliśmy, czyli projektu MetaHumana, to brakuje nam teraz jeszcze tej paczki animacji, albo ogólnie nawet jakiejś jednej chociaż animacji. I skąd w ogóle wziąć te animacje? Jeśli nie animujecie sami, no to wiadomo, może być trochę ciężej poszukać tego w ogóle w internecie, bo dużo jest takich stron, które niby są za darmo, ale jednak nie do końca. Więc najlepszym rozwiązaniem jest wejść w zakładkę Window, włączyć sobie Faba i po prostu wpisać sobie w lupkę animation. I wiadomo, nie chcemy też wydawać na to nie wiadomo ile kasy, najlepiej w ogóle, więc wystarczy w tutaj zakładce Price ustawić sobie free i powinniście znaleźć jakieś darmowe animacje. Tutaj jest też coś takiego jak Game Animation Sample, które Epic wypuścił. Tam jest naprawdę sporo tych animacji, można byłoby to wrzucić faktycznie do projektu. Zrobię o tym może oddzielny materiał, bo tych animacji jest naprawdę dużo i trochę więcej bym chciał wtedy powiedzieć na temat samej tej paczki, ale znajdziecie też, jak sami widzicie, bardzo dużo innych też animacji. Macie tutaj na przykład e, jakiś dar-, jakąś darmową paczkę, tutaj macie jakąś darmową paczkę, jest tego naprawdę sporo, tylko one są wtedy też już przystosowane do szkieleta z Unreala, co też jest super rozwiązanie. Druga sprawa, gdzie można znaleźć takie animacje, z czego ja przeważnie korzystałem do tej pory, to jest taka też super strona, jak Mixamo. I ta strona jest od Adobe. Jedyne, co musicie zrobić, no to założyć sobie tutaj konto. Jest to darmowe, nie trzeba tutaj też nic płacić, tak jak to Adobe lubi zawsze ściągać kasę, tak tutaj w tym wypadku nie ma ani grosza do zapłacenia. Jeżeli się już tutaj zalogujecie, no to będziecie mieli dwie zakładki, Characters i Animation. I polecam sobie znaleźć jak najbardziej zbliżoną humanoidalnie postać do tego waszego MetaHumana. No tutaj na przykład już widzimy, że jakiś tam, nie wiem, potwór no będzie miał trochę inaczej te kości porozkładane niż typowo humanoidalna postać. I ja tutaj znalazłem sobie już wcześniej takiego Ybota, na nim zawsze pracowałem i w miarę to działało, więc wam też polecam. Tego Ybota znajdziemy, z tego co kojarzę, to chyba na drugiej stronie, tak, tutaj jest. Po prostu klikamy sobie w tego naszego Ybota i wybieramy Use this Character. I teraz workflow pracy z Mixamo jest taki, że musimy sobie najpierw pobrać samą postać bez animacji, więc klikamy po prostu Download i też ważna sprawa, upewnijcie się tylko, czy jest w T-Pose zamiast w Original Pose, to żeby był to właśnie T-Pose i klikamy Download. Dobra, jak już pobraliśmy sobie samą postać, to teraz możemy faktycznie przejść do zakładki Animation, no i szukać takich animacji, jakich potrzebujecie. Jest ich ogólnie tutaj dużo, niestety nie jest ta strona już aktualizowana od jakiegoś czasu, przynajmniej z tego co kojarzę, więc tych animacji może nie być akurat takich, jakich potrzebujecie. Ja na poczet tego materiału wezmę sobie, znajdę walking, czyli na przykład chodzenie i wybrałbym sobie tutaj coś takiego może bardziej typowego, może coś takiego.
Mamy też po prawej stronie suwaki, możemy sobie tutaj na przykład kółkiem od myszki się oddalać, lewym przyciskiem myszy możemy się obracać. I mamy tutaj opcję na przykład, jak mają być rozłożone ręce, czy bardziej do środka, czy może bardziej maksymalnie na zewnątrz, to będzie wtedy jeszcze taki jakiś totalny, nie wiem, boss na przykład. No i trim, no to mamy ilość klatek, widzimy, że tutaj jest aktualnie trzydzieści dwie. Ja polecam sobie to rozszerzyć, będziecie mieli po prostu dłuższą animację, lepiej zawsze coś skrócić niż kombinować, jak to wydłużyć. Jedyne, co teraz robimy, to klikamy sobie Download i bardzo ważna rzecz, musimy zmienić tutaj ten skin, zamiast with skin to without skin. Pobieramy sobie tą animację i żeby pokazać wam też w tym materiale, jak blendować ze sobą, chociaż w najprostszy sposób, żeby nie poświęcać też na to za dużo czasu, to pobiorę jeszcze jedną animację i niech to będzie na przykład animacja może właśnie jakiegoś kucania albo chodzenia na kucaka, może by mi się udało znaleźć. Crouch walk na przykład. O, i wezmę sobie jeszcze taką animację, może bym tutaj troszeczkę posturę sobie zmienił. Speed jest ok, zwiększę tylko też sobie ilość klatek. I pobieram jeszcze tą animację tak samo without skin. Dobra, mamy już pobrane animacje w takim razie, więc możemy znowu wrócić do tego naszego Unreala, do tej naszej całej mapy. I teraz co trzeba zrobić? Trzeba przygotować jakieś faktycznie logiczne miejsce na te nasze animacje i tego ybota, czyli wejdźmy sobie w folder content, prawy przycisk i ja sobie dodam nowy folder, nazwę go Mixamo. Włączymy sobie ten folder i musimy teraz przerzucić tutaj te rzeczy, które pobraliśmy. Ale najpierw musimy przerzucić tego naszego ybota, więc przeciągamy go sobie po prostu do naszego kontentu, wyskoczy nam okienko i w tym oknie tak naprawdę nie za wiele trzeba zmieniać, możemy po prostu sobie kliknąć import. Dobra, mamy wrzucony szkielet tak naprawdę i teraz na ten szkielet musimy wrzucić animacje, które pobraliśmy, bo wcze-, wcześniej na tej stronie Mixamo właśnie specjalnie zaznaczyliśmy, żeby było without skin, żeby pobrać samą animację i wrzucić ją bezpośrednio na ten szkielet. Więc wejdźmy sobie jeszcze raz tutaj do tego naszego folderu z pobranymi rzeczami, zaznaczę te dwie animacje i przeciągam je teraz tak samo do tego samego folderu. Tutaj jedyne, na co trzeba koniecznie zwrócić uwagę, to to, jaki jest tutaj wybrany szkielet. Możecie nie widzieć podglądu, patrzcie tylko, czy się zgadza nazwa, czyli ybot, podłoga skeleton, czyli to jest dokładnie ten. I tak naprawdę możecie sobie też kliknąć po prostu import. Mamy tutaj już teraz wrzucone te dwie animacje. Jak sobie dwukrotnie klikniemy lewym przyciskiem myszy, no to widzimy, jak ona się odtwarza. Mamy wrzuconą tą naszą postać ybota i na nim właśnie odtwarza się ta nasza animacja. Co teraz musimy zrobić? Wcześniej w ogóle w poprzednich wersjach silnika trzeba byłoby ręcznie przerzucać kości z tego ybota na MetaHumana. Cały ten rozkład, żeby się idealnie zgadzał, no bo niestety ten MetaHuman nie jest aktualnie zrigowany. Nie posiada tutaj całego tego riga, który umożliwiłby mu poruszanie się. I teraz w tej wersji silnika, bodajże od pięć kropka cztery, wprowadzili genialną funkcję moim zdaniem, coś takiego jak retargetowanie. I teraz klikamy prawy przycisk myszki po prostu w animację i jest tutaj coś takiego jak Retarget Animation.
Wybieramy sobie tą opcję, mamy tego naszego szkieleta ybota, mamy tutaj source skeletal mesh, jest ybot i wybieramy po prostu target skeletal mesh i musimy tutaj znaleźć tego naszego metahumana. I teraz będzie tutaj dużo opcji, są też te manekiny z tego względu, że ja wybrałem sobie taki template, ten cały szablon, ale interesuje nas metahuman. Nie żadne spodenki, nie buty, nie tutaj jego top. Chcemy mieć tutaj coś takiego w nazwie jak body. Widzimy nawet tutaj jest niżej napisana ścieżka, czyli path i jest łamane game metahuman, łamane na metahuman test body. Wybieram sobie coś takiego i nie przejmujcie się, że nie widać tych wszystkich ciuchów, głowy i tak dalej, bo zależy nam właśnie na animacji tutaj tej części ciała. Jak klikniemy sobie walking, to zobaczymy dwa razy, jak sobie klikniemy oczywiście, to zobaczymy, jak ta animacja się odtwarza i wygląda ona całkiem nieźle. Jak weźmiemy sobie crouched walking, no to widzimy, że też odtwarza się całkiem nieźle. Trzymając Control, zaznaczam obie te animacje i wybieram coś takiego jak Export Animations. Jeżeli chodzi o miejsce do eksportowania, można byłoby sobie wcześniej to przygotować. Ja to po prostu sobie wrzucę do folderu MetaHumans i kliknę Export. I wybieramy jeszcze raz Export. Dobra, mamy wyeksportowane animacje już na MetaHumana i teraz jak go faktycznie zanimować? Są dwie opcje, w zależności co byście chcieli zrobić tak naprawdę. Jeżeli byście chcieli wykorzystać jakieś animacje do gry, jeżeli postać by się miała jakoś inaczej poruszać, to jest to zupełnie inny materiał na to, ale jeśli chodzi o animowanie do jakichś ujęć, do tworzenia cinematików i tak dalej, no to potrzebujemy level sequencera. Wystarczy kliknąć tutaj w ten clipboard i będziemy mieli opcję tutaj add level sequence i to też musimy zrobić. Musimy teraz znaleźć miejsce dla tego naszego sequencera. Ja go zapiszę po prostu w folderze content i nazwę go L S, czyli level sequence MetaHuman. Mamy włączony sequencer i musimy teraz tego MetaHumana po prostu przeciągnąć sobie do tego naszego sequencera. Zmieni nam się totalnie interfejs na animation mode, co jest też ok rozwiązaniem, gdybyśmy chcieli faktycznie ręcznie to animować, ale teraz jedyne, co byśmy musieli zrobić, no to wrzucić tą animację na MetaHumana i teoretycznie powinno działać, więc kliknę sobie tutaj, gdzie jest body, bo właśnie na body wrzucaliśmy tą animację. Wjeżdżamy na górę w animation i mamy tutaj różne te wszystkie animacje, które są przypisane gdzieś tam do MetaHumana, ale widzę, że jest chociażby ten crouched walking. Wybieram sobie to, no i zobaczymy, że nie działa. I wam też to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent właśnie teraz nie działa, jeżeli zrobiliście dokładnie tak jak ja. I jest to jak najbardziej ok, że to nie działa. To nie będzie działać. Z jednego bardzo ważnego powodu, o którym może nie wiedzieliście i przez który może właśnie nawet porzuciliście animowanie postaci, a jedyny ten powód, no to jest MetaHuman Control Rig. Jeżeli sobie w to klikniemy i to usuniemy, no to nasza postać nagle już widzimy, że coś tam robi. Jak sobie pojeździmy teraz tym suwakiem, no to od razu widzimy, że nasza postać już normalnie działa i już normalnie śmiga Ze wszystkimi ciuchami, ze wszystkimi butami i tak dalej, normalnie się przesuwa. Nie przejmujcie się tym, że jeżeli wyjedziecie poza, no to na przykład czasami może się wam ta animacja zbugować i nie wiem, głowa zostanie tu, ciało gdzieś pójdzie tam. Nie jest to istotne, cała ta animacja tutaj, którą widzicie, czyli ten cały kafelek będzie się wyświetlał i działał poprawnie. Ogólnie jeśli nie macie animacji twarzy, a pewnie nie macie, to też możecie sobie usunąć ten face, nie będzie wam to wtedy przeszkadzało, będziecie mieli troszeczkę czyściej. I teraz to, co chciałem jeszcze wam pokazać, to to, jak na przykład dodać drugą animację, czyli że on sobie na przykład idzie na kucaka i nagle wstaje i idzie normalnie tak, jak była tamta druga animacja. Możemy sobie zrobić coś takiego jak tutaj ten plusik przy animation i wybrać po prostu ten walking. Czyli ja sobie tutaj wpiszę walk i mamy tą drugą animację walking. Tylko teraz tak, jak sobie to puścimy nawet od początku play, no to on tutaj super idzie, ale później wraca i idzie ta druga animacja, co nie? Ja bym sobie to teraz skrócił może w ten sposób. I sobie wrócimy na początek i puścimy jeszcze raz, czyli on sobie tutaj idzie i w momencie, gdy tutaj jest ten przeskok, zobaczycie, no to on sobie tutaj bardzo dziwnie przeskakuje i cofa się do pozycji w ogóle startowej. Co można zrobić? Możemy tą animację przeciągnąć sobie troszeczkę do góry i ogólnie, gdybyśmy ją sobie troszeczkę wsunęli jedna w drugą, i teraz Ctrl plus kółko od myszki, ja się tu przybliżę, zobaczycie, że jest tu takie płynne przejście. Te płynne przejście polega na tym, że te animacje się trochę zblendują i będzie takie płynniejsze przejście pomiędzy animacjami, ale postać dalej się cofa na początek. I to nie działa. Więc co można zrobić? Klikamy prawy przycisk myszki w tą animację kolejną i mamy tutaj coś takiego jak Show Skeleton. Widzimy, jak wygląda ten szkielet tej animacji. Możemy tutaj sobie też włączyć ten szkielet. I widzimy, jak one tutaj wyglądają, czyli jeżeli byśmy się cofnęli na pozycję startową, to tutaj jest ten szkielet, idzie, idzie i on wraca później do tamtego szkieletu, co nie? Więc musimy teraz kliknąć prawy przycisk myszki w tą drugą animację i wybieramy coś takiego jak Match with this bone in previous clip, czyli dopasuj te kości z poprzednim klipem. Teoretycznie root powinien zadziałać, nie zawsze, ale może zadziałać i powinno to działać w ten sposób, że tutaj jak on sobie idzie, to on nagle wstaje, ale też widzimy, że się cofa, co nie? Więc to nie jest najlepsze rozwiązanie w tym wypadku. Moglibyśmy zrobić coś takiego, że tutaj już widzimy, że jest odtwarzana ta animacja, więc moglibyśmy ją spróbować sobie wsunąć, co nie? Czyli tutaj byłoby pyk i on by sobie tutaj wtedy przechodził, co nie? Płynnie by to tak naprawdę wszystko się wydarzyło. Jakbym na przykład teraz wyłączył szkielet tu i tu, puścimy sobie play od początku, to on idzie, idzie i nagle wstaje. Wiadomo, jest teraz też widoczny ten poślizg, musielibyśmy to naprawdę sobie dokładnie dopasowywać klatka do klatki, co nie, żeby to miało faktycznie jakiś sens. E, nie polecam też jakby za długo tego robić, bo tutaj widzimy, że on też się jakby troszeczkę ślizga do przodu, co nie? Więc to trzeba byłoby no, dopasować wedle uznania, ale pamiętajcie, że nie zawsze root jest najlepszym rozwiązaniem. Możecie sobie tutaj dopasować ten klip do każdej praktycznie kości, która jest w tym MetaHumanie, no i każda zadziała inaczej, co nie? Więc tutaj na przykład widzimy, że to już w ogóle inaczej zadziałało i jest nawet dużo, dużo lepiej, bym powiedział, czy on sobie idzie I nagle wstaje. O, za pierwszym razem w sumie dopasowałem to całkiem nieźle. O, i tutaj znowu MetaHuman sobie zaczął skakać, bo się skończyła animacja. I jak sobie puścimy tu play, no to widzimy, że nasz MetaHuman po prostu śmiga. I tak naprawdę ma dwie oddzielne animacje. A, bo tutaj już mi się w ogóle animacja cofnęła, bo tutaj jest jej koniec. O, to dotąd by musiało być. Jeżeli ogólnie byście planowali rozciągać po prostu tą animację w ten sposób właśnie, no to wasza animacja będzie się w pętli odtwarzała po prostu do tyłu, co jest bez sensu, więc polecam ustalić i nawet jak się przyjrzycie, to zobaczycie, że tutaj jest taka kreska, tu jest koniec waszej animacji. Polecam mieć faktycznie ten koniec i ewentualnie plusem dodawać kolejne i dopasowywać je właśnie tymi kośćmi do poprzednich klipów. I tak naprawdę tyle. No i proszę bardzo. Właśnie ożywiłeś swojego MetaHumana w naprawdę bardzo krótkim czasie, omijając po drodze wszystkie takie najgorsze pułapki. Przeszliśmy sobie przez setup całego projektu błyskawicznie tak naprawdę, zretargetowaliśmy sobie te ciała i złożyliśmy sobie wszystko w sequencerze. Jak widzisz, dzięki nowym narzędziom ogólnie w Unreal Engine pięć kropka pięć, proces, który kiedyś był zarezerwowany dla wielkich studiów, dziś jest tak naprawdę na wyciągnięcie ręki dla każdego z nas. Jeśli ten poradnik oszczędził Ci czasu i nerwów, albo po prostu pokazał coś nowego, strzel proszę łapkę w górę. To dla mnie znak, że takie materiały mają sens i warto robić ich po prostu więcej. No i koniecznie zasubskrybuj ten kanał i kliknij w dzwonek, aby nie przegapić następnych filmów. W kolejnym materiale pokażę Wam bardzo ciekawy plugin, który niedawno odkryłem. Jest on co prawda płatny, ale myślę, że warty każdego grosza, bo działa naprawdę cuda. Dzięki wielkie za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdro!